Cześć! Dzisiaj w klimacie świątecznym, no bo już ta taka świąteczna, przedświąteczna krzątanina się zaczyna, więc i my się krzątamy.
Czuć, czuć. Tak.
Dzisiaj zrobimy kilka fajnych ozdób świątecznych.
Dokładnie 3. Prostych, a efektownych. Zobaczcie. Słuchajcie, do wykonania pierwszej świątecznej ozdoby wykorzystam tylko w zasadzie jedną rzecz. Papierowe słomki. Aha, no i jeszcze troszkę sznurka. Zobaczcie. Na początku 3 papierowe słomki przecinam na pół. Teraz przez 5 fragmentów słomek przeciągam sznurek i go delikatnie związuję. Na koniec przekładam słomki w sposób, jaki widzicie teraz na ekranie i gotowe. Wykonanie tej ozdoby jest banalnie proste, dlatego można w krótkim czasie przygotować większą jej ilość, a potem wykorzystać na przykład jako ozdobę na choinkę lub do dekoracji prezentów.
Do mojej dekoracji potrzebuję stary plastikowy wazon albo w ogóle jakikolwiek. Mój jest już nieprzydatny, ponieważ tutaj nie ma podstawki, więc zrobię z niego stożek do choinki. Wy możecie wykorzystać na przykład jakiś kartonowy. Do tego wykorzystam także pozbierane w lesie szyszki i inne naturalne ozdoby. Zobaczcie. Na początku lekko szlifuję boki plastikowego stożka po to, aby ozdoby łatwiej się przyklejały. U nasady przymocowuję ozdobę z jutowego sznurka. Następnie do naczynia przyklejam stopniowo szyszki oraz inne naturalne ozdoby, które mam w domu. Na koniec całość dekoruję sztucznym śniegiem i tyle. Do wykonania takiej choinki spokojnie możecie wykorzystać stare, niepotrzebne naczynie, aby nadać mu drugie życie, tak jak ja to zrobiłam, albo stworzyć sobie papierowy stożek i obklejać go dostępnymi, naturalnymi ozdobami. Ja wybrałam takie, które miałam wcześniej przygotowane. Plastry suszonej pomarańczy, jabłek, wykorzystałam także orzechy oraz laski cynamonu. No dobra, a na koniec mamy dla Was taką bombową informację, że z wieszaka też można zrobić ozdobę. <laughs>
I to jaką ładną!
No właśnie.
Bierzemy się do roboty. Na początku rozkręcamy górną część metalowego wieszaka.
Następnie formujemy go w kształt koła.
Na wystający drut wieszaka nakładamy na przemian różnokolorowe bombki, po czym ponownie łączymy wieszak w całość.
Na koniec w puste miejsca wklejamy styropianowe kulki i gotowe.
Przy wykonywaniu tej ozdoby pamiętajcie, żeby dość ciasno nakładać bombki, bo im więcej ich użyjecie, tym bardziej bogaty i piękny będzie efekt. Moi drodzy, mamy nadzieję, że zainspirowałyśmy Was choć trochę do samodzielnego tworzenia ozdób świątecznych.
Tymczasem mamy już pierniki, mamy ozdoby. Pora więc na świąteczne przekąski. Już za tydzień odcinek przedwigilijny z pysznościami właśnie na to wyjątkowe święto. Zapraszamy!
Pa!